czwartego marca. W końcu po pięciu dniach suchoty nie mogłem nic znaleźć. Przejechałem na swoje stare, sprawdzone tereny, bo w innych to tak przesiane przez ludzi. I mam zrzuta. Teraz tu pochodzimy. Taki mały młodniaczek. Drugi może leżeć niedaleko. Dwunastaczek. Ładny taki. Z dwa dwadzieścia, dwa trzydzieści. W końcu pięć dni nic nie znalazłem. A chciałem jak najszybciej uciec od tego trzynastego świeżego, mówię, bo te trzynastki to źle wpływają na mnie. Ale w końcu to zrobiłem, no. Mam nadzieję, że to teraz ruszy. Piękny dwunastaczek. Ładna para by była. Korona z czterech. Coś pięknego. O. No w końcu. Czternasty świeży. A dwudziesty pierwszy ogólnie, bo jeszcze siedem zeszłorocznych mam. Dobra, lecim szukać dalej. Pozdrawiam. Darz bór.